Oskar. Dzisiaj chciałbym zbudować makietę wojskową na, na, na tej wielkiej planszy. No, a za to, że nie mam takich podstawowych wojskowych ludzików Lego, to użyję moje normalne figurki. Czas zająć się za budowę. Najpierw zacząłem od, od przygotowania planszy, a jak ją już przygotowałem, to zbuduję zasieki w prosty sposób. Użyłem taki płotek, łącząc to z element, łącząc to z elementem od opon i tak drugi raz i ustawiłem to na naszej, na mojej makiecie. Widzicie, tyle mi wyszło na razie zbudowania, no bo, no bo te wszystko, muszę te przytwierdzać te plansze, to jest naprawdę bardzo trudno. Pa, widzimy się za godzinkę. No jak widzicie, trochę mi już poszło z tym budowaniem, no, no ale teraz niestety nie mogę, no, znaleźć jakiejś broni, więc widzimy się za godzinkę w przerwie, bo muszę... Znalazłem już, no i się jak, no już się zobacz, no i teraz muszę, zacznę się, wezmę się za robotę, ustawiając minifigi.
Widzimy się po, po, ta, po tylu ludzikach i budowania. Ja naprawdę dużo zbudowałem, ale to nie koniec. To nie koniec jeszcze filmiku i, o, i obejrzyjcie do, do końca. Zabieram się już za dalsze budowanie. Pa! No i tak się prezentuje moja cała makieta, ale to jeszcze to jest koniec budowania, ale jeszcze wam bym chciał coś powiedzieć. Tutaj mamy Niemców, którzy płyną, którzy płyną na nas od strony Łódź. Tu biegną Niemcy wszędzie, wszyscy w tą stronę, to są to Niemcy. Tu jeden poległ, tu, tu. Ci przebiegli przez zasieki i zginęli. Tu jeden zginął, tu Niemiec zginął. No a tu mamy Polaków. I tu jeden zginął, tu ten zginął. No, tu mamy jeszcze Niemca. Tu Polak zakradł się do łodzi i atakuje jednego Niemca. A tu mamy takie wielkie operacyjne działo, którym steru-, steruje jeden z Polaków. No i bye. Jeśli chcecie więcej filmików zobaczyć, weźcie łapkę w górę, a jeśli wam się podobało, jeśli wam się podobało, to liczę, że obejrzycie to jeszcze raz. Pa!